Cześć, witam Was na moim kanale. Witam Was z tunelu foliowego, czyli z mojego jako takiego rozsadnika. Jak widzicie, wszystkie sadzonki bardzo dobrze się mają. Tu nawet dynie dość dobrze powschodziły. Tu mam ogórki, jarmuże, tam też jarmuż. Tutaj mam cukinię, melony. Wszystko ładnie sobie radzi. Spójrzcie, nawet jedna rzodkiewka. Przez przypadek musiało nasiono wpaść. I teraz powiem Wam o jednym z najważniejszych zabiegów pielęgnacyjnych przed wsadzeniem tych oto naszych rozsad do gruntu. Ponieważ wiele mówi się o tym, żeby rośliny przyzwyczaić do chłodu, do zimna, ale mało, bardzo mało się mówi o tym, żeby rośliny przygotować, przyzwyczaić też również do działania promieni słonecznych oraz do działania wiatru. Spójrzcie, tu mamy taki sadzonkę ogórka. Ma ona wysokości około 2 cm, czyli jest idealna. Idealna, spójrzcie, tu już korzonki wychodzą dołem. No i ona sobie tutaj w tunelu radzi świetnie. Nie wieje na nią, nie pada na nią bezpośrednio słońce. I roślina jest przyzwyczajona do światła rozproszonego i do faktu, tutaj lekko bokami tunelu wiatr rusza, ale to nie jest to samo, co wystawimy taką roślinkę na działanie promieni słonecznych, ponieważ ona wystawiona właśnie na taką próbę, dopiero teraz ona dostanie w kość. Spójrzcie, ja ją trzymam delikatnie, nie wiem, czy to widać, jak listki falują na wietrze. I nasz ogórek, a tu postawimy, nasza każda rozsada musi być do tego przyzwyczajona. Jeżeli byśmy ją tak wsadzili, bez przyzwyczajenia jej do takich warunków, czyli wiatru, silnego słońca, ona sobie po prostu nie poradzi. Silne słońce bardzo szybko ją sparzy, uszkodzi ją i po prostu zniszczy. Tak samo jakbyśmy sadzili rozsadę lekko wybiegniętą, czegokolwiek. Jeżeli wsadzimy ją bez przystosowania jej do wiatru, bez przystosowania jej do działania promieni słonecznych, tak samo ją bardzo szybko zniszczymy. Rośliny po prostu, które są trzymane w tunelach foliowych, w świetle rozproszonym, musimy przyzwyczajać do słońca, do wysokiej no nie tak wysokiej temperatury jak w tunelu, ale do słońca i do działania wiatru.
Dlatego tak ważny jest to zabieg, o którym mało kto mówi. Przynajmniej ja na YouTubie nie znalazłem na tą chwilę żadnego filmu, który by o tym temacie mówił. Spójrzcie. Te listki jest delikatny wiatr, a ten listki całe pracują. No jest to związane z tym, że po prostu ta nasza rozsada nie była w ogóle nigdy wystawiona na działanie zwykłych po prostu na działanie wiatru. Spójrzcie, tutaj z dynią tak samo. Dynia też ma bardzo dużą rośliną jest. Jarmuże tego samego. Pomimo tego, że one tutaj nam ładnie stoją, one na wietrze będą się zupełnie inaczej zachowywać. Będzie wiatr nimi targał i dzięki temu po prostu te nasze rozsady się usztywnią, będą miały sztywną łodyżkę, one będą o wiele lepiej przygotowane do tego, żeby sobie poradzić w tych niesprzyjających dla nich nowych warunkach. Tak więc mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zapraszam do polajkowania, do subskrypcji, do komentowania. Jeśli zasubskrybujecie, to naciśnijcie od razu dzwoneczek. I zapraszam do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.